Cześć! Witajcie na kanale Prosta Bułka. Dzisiaj upieczemy pszenny wieniec ozdobiony nasionami. Zostawcie lajka, dodajcie subskrypcję. Zaczynamy! Do miski wsypujemy 400 g mąki pszennej chlebowej typu 750. Dodajemy łyżeczkę cukru, łyżeczkę soli, 7 gramów suszonych drożdży i wlewamy 250 ml letniej wody. Całość wyrabiamy do momentu, aż składniki się połączą i uzyskamy jednolitą masę. Następnie przykrywamy i odstawiamy na godzinę do wyrośnięcia. Ciasto świetnie wyrosło, podwoiło swoją objętość, więc wykładamy je na blat i jeszcze chwilę wyrabiamy. Następnie kształtujemy 12 małych kulek. Gdy uformowaliśmy już wszystkie kęsy, każdy z nich moczymy w mleku, a następnie obtaczamy w dowolnych ziarnach. Ja wykorzystałem biały sezam, czarny sezam, mak, słonecznik, pistacje oraz siemię lniane.
Teraz na środku umieszczamy okrągłe naczynie, żeby środek wieńca pozostał dość spory. Po upieczeniu umieścimy w nim miseczkę z dowolnym sosem. Następnie przykrywamy i zostawiamy na pół godziny, aby ciasto jeszcze lekko podrosło. Gdy wieniec podrósł, wkładamy go do piekarnika nagrzanego do 190 stopni i pieczemy przez 25 minut z użyciem górnej i dolnej grzałki. Mój wieniec jest już gotowy, pachnie i wygląda apetycznie. Urwijmy kawałek i zobaczmy, jak wygląda w środku. Jest świetnie wypieczony, miąższ jest elastyczny. Pozostaje nam zamoczyć go w sosie i skosztować. Smacznego!